Gulasz minutowy dla facetów i zahartowanych kobiet. Cebulę pokrój w krążki, czerwona papryka, chili według smaku. Ja ten kiełek w czosnku olewam, ale jeśli zamierzasz z kimś smakować główki, to go wyjmij. Mam na myśli ten kiełek. Palec z polędwicy pokrój w paski, zadziała to również z polędwiczką wieprzową lub piersią z kurczaka. Przyprawa do steków, łyżeczka skrobi ziemniaczanej i wymieszać. Na patelnię trochę smalcu lub oleju i szybko obsmażyć mięso. Jeśli przypadkiem puści sok, musisz go odparować. Mięso na bok, na patelnię cebulę, szybko podsmażyć, możesz dodać jeszcze trochę tłuszczu, paprykę, chili. Dalej to mieszaj, dodaj czosnek, tylko na chwilę, żeby go nie spalić, dodaj łyżkę koncentratu pomidorowego, podsmaż go, posyp wędzoną papryką, trochę wymieszaj, podlej piwem, pozwól trochę odparować, odrobinę wody, wróć tam mięso razem z sokiem. Jeśli masz z mojego przepisu demi-glace, wrzuć kostkę z zamrażarki. Pozwól gotować przez 5 minut. Nałóż na talerz lub do miski, albo możesz jeść prosto z patelni. Kawałek cebuli i nie zapomnij przepłukać gardła piwem. To na razie.